To jest znakomita promocja zdrowego trybu życia i promocja takich postaw prozdrowotnych. Te osoby, które przeszły te metamorfozy, niewątpliwie wykazały się silną osobowością. To trzeba podkreślić, docenić. W niektórych przypadkach wręcz budzi to podziw. Ta ilość pracy, którą te osoby wykonały. I oczywiście, jeśli mamy wyprowadzić z tego jakiś ogólniejszy wniosek, to przede wszystkim ten, że warto dbać o swój stan zdrowia wtedy, kiedy mamy na to szansę, kiedy jeszcze nie ma tych skutków ubocznych i popularyzacja tego typu akcji temu służy. Więc z tego punktu widzenia należy ją wspierać. Jesteśmy zainteresowani tym, żeby nasza młodzież, a właściwie nasi mieszkańcy w jak najszerszym zakresie uczestniczyli w takich akcjach prozdrowotnych i żeby ta aktywność fizyczna była na co dzień, a nie od święta, bo później jest zdecydowanie trudniej wrócić do pewnych pożądanych standardów w wyglądzie i w wadze. Robimy wszystko, żeby młodzież miała dostęp do infrastruktury sportowej czy rekreacyjnej. Tak naprawdę ona tego potrzebuje, ale potrzebujemy również i my trochę w wieku już późniejszym. Gdyby taka akcja mogła nam towarzyszyć na co dzień, czy gdyby promować aktywny tryb życia, wszystko jedno, bieganie, jazda na rowerze, ćwiczenia w domu, nie zawsze to trzeba robić poza domem, choć z reguły jest to dużo przyjemniej. To oczywiście te skutki tego będą pozytywne. Jak będziemy aktywni fizycznie, będziemy zdrowi. Jak będziemy zdrowi, mniej będziemy wydawali pieniędzy na to, co jest tak naprawdę nam <clears throat> niepotrzebne, czyli na leki i porady. A to też oznacza większą aktywność w wymiarze kulturalnym. Będziemy wtedy korzystali z tego, co Lublin dzisiaj oferuje. Popieram i tę galę, i akcję, bo dzisiaj jest święto tych osób, którym się udało. Święto tych, którzy walczą o swoje zdrowie i odnieśli sukces. A przecież ile jest takich, gdzie właśnie, które te osoby nie bardzo mogą sobie poradzić, tak, ze swoimi problemami. Więc warto upowszechniać tego typu akcje i też przyjąć tą tezę, o której pani mówi, że jeśli będziemy aktywni fizycznie i zdrowi, no to oczywiście zawsze to jest lepsze rozwiązanie niż sytuacja odwrotna, a tego potrzebujemy. Znaczy aktywność sportowa, rekreacyjna, aktywność w tym rozumieniu, o jakim tutaj mówimy, fizyczna, to jest tak naprawdę dbanie o siebie, o swoje samopoczucie i chyba również o te takie częste relacje z otoczeniem społecznym, bo wtedy się Nie boimy tych kontaktów, tak? I nie boimy się różnych form aktywności, również w wymiarze zawodowym, społecznym. Te metamorfozy dotyczą właściwie wszystkiego, wyglądu, zdrowia, ale również i tego zdrowia psychicznego. Te osoby, które się dzisiaj wypowiadały, one właściwie wywalczyły sobie prawie drugą osobowość. Tak? To jest naprawdę sztuka, być tak silnym i dokonać tego. Trzeba to podziwiać, a też i trzeba pamiętać o tym, że nie doprowadzajmy się też do stanu, w którym będziemy musieli właśnie przez takie ciężkie zabiegi fizyczne, przez ćwiczenia przywracać swój pierwotny stan. Nie jest to łatwo, bo słabość jest cechą nas wszystkich, ale pamiętajmy, że może być też inaczej. Ta aktywność od samego początku fizyczna powinna nas przed tym uchronić. Popieram i tę galę, i akcję, bo dzisiaj jest święto tych osób, którym się udało, święto tych, którzy walczą o swoje zdrowie i odnieśli sukces. A przecież ile jest takich, gdzie właśnie, które to osoby nie bardzo mogą sobie poradzić, tak, ze swoimi problemami. Więc warto upowszechniać tego typu akcje i też przyjąć tą tezę, o której pani mówi, że jeśli będziemy aktywni fizycznie i zdrowi, no to oczywiście zawsze to jest lepsze rozwiązanie niż sytuacja odwrotna, a tego potrzebujemy. Znaczy aktywność sportowa, rekreacyjna, aktywność w tym rozumieniu, o jakim tutaj mówimy, fizyczna, to jest tak naprawdę dbanie o siebie, o swoje samopoczucie i chyba również o te takie częste relacje z otoczeniem społecznym, bo wtedy się nie boimy tych kontaktów, tak? I nie boimy się różnych form aktywności, również w wymiarze zawodowym, społecznym. Te metamorfozy dotyczą właściwie wszystkiego, wyglądu, zdrowia, ale również i tego zdrowia psychicznego. Te osoby, które się dzisiaj wypowiadały, one właściwie wywalczyły sobie prawie drugą osobowość. Tak? To jest naprawdę sztuka, być tak silnym i dokonać tego. Trzeba to podziwiać, a też i trzeba pamiętać o tym, że nie doprowadzajmy się też do stanu, w którym będziemy musieli właśnie przez takie ciężkie zabiegi fizyczne, przez ćwiczenia przywracać swój pierwotny stan. Nie jest to łatwo, bo słabość jest cechą nas wszystkich, ale pamiętajmy, że może być też inaczej. Ta aktywność od samego początku fizyczna powinna nas przed tym uchronić.
A czy patrząc na te osoby i słuchając tak wielu aktywności fizycznej, pan prezydent też tak myśli trochę bardziej o sobie, jeżeli chodzi o kontekst aktywności fizycznej i czy można wygospodarować trochę czasu przy tak dużej liczbie obowiązków?
Znaczy, niewątpliwie przydałoby się, co oznacza, że trzeba skrócić czas pracy i wracać do domu wcześniej niż o 22, bo potem się już nie chce ćwiczyć. Ja w zimie bardzo intensywnie Jeżdżę na nartach, to oczywiście wymaga kondycji, więc wcześniej czy później ta kondycja musi się pojawić, więc ćwiczenia fizyczne oczywiście temu też towarzyszą. W lecie jeżdżę na rowerze. Raczej nie biegam, lubię rower i to praktycznie rzecz biorąc na dziś mi wystarcza. Od czasu do czasu ćwicząc w domu, już tak bardziej może mniej intensywnie. Natomiast każdy powinien mieć swoją miarę tych ćwiczeń fizycznych, czyli dostosowaną do swoich potrzeb. Trudno tutaj z góry narzucać. Tu są fachowcy, którzy mogą podpowiedzieć, tak żeby to oczywiście intensywność ćwiczeń nie szkodziła. I każdy też powinien robić to konsekwentnie. To znaczy, jeśli już coś robimy, to róbmy to dobrze, a zatem dbajmy o zdrowie na co dzień i starajmy się utrzymać dobrą kondycję fizyczną.